Cześć kochani, w kolejnym vlogu i na sam początek pokażę Wam food haul, bo właśnie wróciłam ze sklepu. Dodam tylko, że mamy w pół do dziesiątej i dzisiaj jest dwudziesty piąty wtorek, koniec lutego. Jutro środa popielcowa i jadę w końcu na paznokcie i rzęsy. Ja jestem taka dzisiaj trochę ulizana, na dworze pada i mam na sobie aj, sukienkę z Wasyla, taką troszeczkę mm, o różnej długości, więc łyczek jeszcze kawy, bo jeszcze kawy nie piłam, a miałam ogromną ochotę, aż palce zanurzyłam w kawie. I że lubicie food haule, dlatego postanowiłam pokazać Wam dzisiaj, co takiego kupiłam. No właśnie, więc już zapraszam Was. Zacznijmy od tej strony. Papier, jajka, pomidorki. I tu mamy dwie torby zakupów, czyli wszystko wyjmowane z siaty, tak jak zresztą u mnie zawsze. Coś takiego znalazłam, to jest chyba jakaś nowość, albo w naszej Biedronce, nie wiem, napój e, czekoladowy mleczny, więc na pewno go zaraz skosztuję. Ser, parówki, to jakoś najbardziej lubię. Lubimy tak naprawdę. E, chleb, no jak widzicie, to samo zawsze, tak samo jak pićko, tylko tym razem jedno wzięłam małej. W sumie mogłam wziąć dwa. No dobra, ale coś dla niej jeszcze mam. Musi do przedszkola. Moja mała strasznie tutaj mi stęka już od dwóch dni, że chce spaghetti, więc mięsko jest i dzisiaj będzie spaghetti, tak. Sos chciałam słodko-kwaśny, oczywiście nie było i wzięłam meksykański. No cóż. Tutaj mam kolejny musik dla Nikolci. Herbatka malinowa, margaryna, powiedzmy. Makaron do spaghetti. Tutaj mam jakieś e, dwie wędlinki. O, jeszcze jeden musik. Tym razem z marchewką, jabłkiem. I dawno tego nie jadłam. To chyba jadłam, nie wiem, ze dwa czy więcej, ze trzy, kurcze, lata temu. Jutro środa popielcowa, więc No wiadomo, jako katolicy jutro jest post. No, kto pości, kto nie, bo teraz to już rzadko kto, bez urazy. No więc wzięłam takie paluszki. Ja wiem, że to nie jest sto procent ryby, ale, ale wzięłam. No i tak. Torba jedna pusta. Już jest pusta, tak. Wino odłożę. I w tej torebce mam chlebek, chusteczki, bo już, yy, no już zostały ostatnie sztuki, ale zobaczcie, jakie ładne. Takie peonie. Peonie, tak, to są peonie i róże śliczne. Trochę w takich jesiennych kolorach, ale bardzo ładne. No, paragon. Folia aluminiowa, ogórek. Najlepsze warzywo dla Nikoli. Nikola uwielbia ogórki. Śmietankę, mleko. I to są całe zakupy z Biedronki. Żadnych owoców, warzyw nie kupowałam, to kupię tutaj koło nas. I teraz przejdźmy do Pepco, bo byłam w Pepco. Zanim pokażę Wam pepkowe zakupy. Mm. Ja wiem, że niektórym to przeszkadza, że ja piję kawę. No cóż, przemi-, prze-, przewińcie sobie. Zakupy pepkowe to nie są wszystkie, bo mam dwie rzeczy, które można musi mała przymierzyć. I zobaczymy, czy zostaną, czy nie, bo nie jestem pewna. Tak szybko rośnie, że niektóre ubrania sto dwadzieścia dwa okazują się, że na styk. Więc no zobaczymy i jeśli będą dobre, to będzie jakiś haul właśnie ubraniowy. A to Wam pokażę już teraz, bo już tu nie będę, y, tego chować. Kupiłam kolejny zestaw tych mat do uczenia się dla tego naszego bąbla. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, osiem mat. Y, one mają, y, po rogach, y, taśmy, które odrywamy i one się trzymają podłogi. Ja nie zauważyłam tego na początku, dopiero później, tylko że te taśmy tak mocno się trzymają podłogi, że płytek, że żeby je zerwać, to od, ta, ta mata się odrywa i te taśmy kawałki zostają, więc trzeba palcem skrobać, więc moim patentem na to jest, że przyklejam na skos tylko dwa rogi i tylko do połowy, no, ta, tą, tą, tą zabezpieczającą tasiemkę odginam i do połowy przyklejam, bo po prostu potem trzeba się bawić, a jeszcze jak jest obok nasikane, no właśnie. Duże. Jak na razie nasz pies dalej nie rozumie, co to znaczy się załatwiać. Znaczy się na tym załatwia się z dwa razy, ale grubsze sprawy robi gdzie indziej. No dobra. I kupiłam małej coś takiego, coś takiego, ona to widziała u mojego brata, mm, córki, no i strasznie awantura w ogóle była, bo dziewczyny nie chciały się podzielić i mówię, jak kup, jak znajdę, to cię kochanie kupię. Chociaż ona nie zasłużyła na nic. Nie wiem, czy wasze dzieci w wieku pięciu lat przechodzą jakiś bunt pięciolatka, pyskują i są niegrzeczne. Dajcie znać, bo moja Nikola jest po prostu nie do zniesienia ostatnio. Ja nie wiem, co się z nią dzieje. Tak strasznie pyskuje. Yy, I w ogóle wczoraj dała mi taką nauczkę, chciała mi dać, yy, bo zaczęła mi brzydko do mnie się, znaczy brzydko, ona nie, my nie, nie, nie używamy wulgarnych słów, nie, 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 no takich rzeczy nie mówimy, ona nie zna takich słów. Jak coś powie takiego brzydkiego, to ja wiem, że to na pewno nie jest od nas, tylko od kogoś, bo my w domu nie przeklinamy. Jeśli się zdarzy, to ja zawsze zwracam uwagę mojemu mężowi, bo ja absolutnie nie przeklinam. No, no to ja wiem wtedy, że ona to na pewno nie z domu wyniosła, ale nie, w sensie takie pyskowanie bez takich brzydkich słów. O. No i wczoraj taka sytuacja była, że mówię, tak, to jak mnie przeprosisz, coś tam zaczęła przy, przy łazience, coś tam tam swoje e, wymysły. No i ja mówię do niej, kocha, że Nikolka, że jest mi bardzo przykro, tralalala, dlaczego tak robisz, a ona swoje. I się rozpłakała. Ja mówię, tak, mi też jest smutno. Położyłam się na łóżko, przykryłam się kołdrą i zaczęłam udawać, że płaczę. No i mówię, nie, ja muszę ją zmusić do tego, żeby ona mnie przeprosiła. Wiecie, jak ona się rozpłakała, jaką ona histerię wpadła. I ja mówię, to, to ja mam ciebie przeprosić za to, że ty byłaś niegrzeczna, bo ty teraz płaczesz? Mówię, o nie. Mój mąż mówi, dobra, idź. Ja mówię, nie, nigdzie nie idę, będę leżała, udawała, że płaczę. I ona słyszę, że się płacze, potem zaraz się śmieje. Mówię, oż ty gnoju. Dobra, więc leżę. Yy, udaję dalej obrażoną, że płaczę. Jej się smutno zrobiło i tak leży. Z piętnaście minut to trwało. Leży, leży, dalej tak. W pewnym momencie przychodzi do mnie. Mamo, przepraszam bardzo, przepraszam, kocham cię. I tak, tak dalej, tak dalej. Więc stanęło na tym, na, na moim. No i wytłumaczyłam jej, że, jest nie, że tak nieładnie się odzywa, że pyskuje, że mi przykro, no i w ogóle, więc cieszę się, że jednak to zrozumiała, bo ja zawsze jej mówię, znaczy zawsze, no staram się jej mówić. Nie jestem idealną matką, no niestety. Eee, no właśnie. No i dobra, no ale wychowanie dziecka to nie jest taka prosta sprawa. No i kupiłam jej te właśnie takie pieczątki ze zwierzaczkami, różne były i cyferki, ale te zwierzaki yy, podobały bardziej mi się. No i ona też takie chciała. Tu mamy różne pieczątki, różne zwierzaczki i to kosztowało piętnaście złotych. Yy, ostatnie, przedostatnie pudełeczko. Więc yy, jeśli będzie dzisiaj grzeczna i będzie się ładnie zachowywać, to dostanie, dostanie to, a jeśli nie, no to nie. No i chciałam blok kupić jej y, biały, zwykły, rysunkowy, ale nie było nic. Nic nie było, żadnego bloku, nawet no, ani jednego sztuki. No więc wybrałam jej takiego śmiesznego, taki śmieszny zeszyt, zwykły zeszyt y, z kolorowym, tęczowym kotkiem. siedemdziesiąt dziewięć groszy w kratkę, więc sobie tutaj będzie te pieczątki robić, wstawiać. Yy, a, no. I to tyle. Więc ja zabieram się za robienie obiadu, już sobie mięso włożyłam do garnka i zaraz się do Was odezwę z powrotem.
Przychodzę do Was jeszcze tak na chwilę, ale tak ciszej trochę, kolego, dobra? Ciszej! Nie gryź mojego koca. Możesz nie gryźć? Bąbel leży na łóżku. Myślałam, że go położę, to będzie trochę ciszej. Zobaczcie, co on robi. Ej! Bąbel! Położyłam cię, bo myślałam, że będzie trochę ciszej, że nie będziesz tak się darł i biegał po podłodze. A ty co? Czemu tak drzesz się? Cicho bądź. Nie gryź koca, bo zobacz, lecą takie włoski z tego koca. O, o, zwariował pies. To za szczęście, bo na łóżko go nie kładę normalnie. Ej, cicho, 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 cicho. Rozumiesz? Cicho, pies, być cicho, cicho. Bo cię na podłodze będziesz siedział. Dobra. Tak więc przychodzę do Was od nowa z pytaniem, bo przeczytałam tą książkę całą. Cicho! O której Wam wspominałam. I mam, raz stopy mi zaciągniesz, i mam do Was pytanie, czy chcecie, bym zrecenzowała ją Wam w osobnym filmie, czy chcecie to poplecione z jakimś vlogiem. Dajcie mi koniecznie znać, bo już tam parę osób się pytało o tą książkę, co i jak, i będę dla Was miała dziesięć procent rabatu, więc tą książkę dostałam, ale oczywiście opinię swoją mogę wyrazić, jaką, jak uważam na temat tej książki, więc przeczytałam ją e, calutką raz, bo jest krótka, trochę mi się z tym zeszło, bo Nikola za każdym razem, jak chciałam przeczytać, to krzyczała i nie mogłam e, zrozumieć, o co w tym chodzi. I przeczytałam ją na spokojnie całą, a potem powróciłam od początku tam na te dwa rozdziały, co nie do końca kojarzyłam, bo mi Nikola przeszkadzała. Więc dajcie znać, czy chcecie w filmie, czy chcecie w vlogu, czy chcecie w jakimś takim, no, cały film poświęcić na to. Bo trochę do powiedzenia mam Wam na ten temat.
No właśnie, ciekawa, psychologiczna, mądra mm, książka. Nie jest to żadna opowieść, żaden romans, żaden jakiś historyczna. To jest taka bardziej psychologiczna yy, książka, która faktycznie, ja Wam już ją recenzuję, widzicie? Która faktycznie jest mm, prawdziwa. Ale to do Was należy. Teraz Wasze zadanie polega na tym, żebyście dali mi koniecznie znać, gdzie tę recenzję Wam y, wstawić, bo naprawdę y, jest warta uwagi, jest warta. Gdyby nie była, to nawet bym nie wspomniała o niej i bym po prostu powiedziała, że no, przepraszam, ale nie jest, nie, nie, nie warta dwóch minut poświęcenia yy, powiedzenia Wam coś o niej, ale jest. No i co, co to tam tak wąchasz? Pies jak wącha, to znaczy, że co będzie zaraz robił? Chodź tu. Bąbel. Jak pies wącha, to co pies będzie robił? Powiedz. Jak pies wącha, to będzie zaraz sikał. Przynajmniej w moim wydaniu. <laughs> W moim wydaniu. Zawsze tak jest. Zawsze tak jest, że jak, że jak, że jak to, no to. <laughs> Ja nie lubię takiego czegoś. Zawsze będę sikał. No dobra, tylko mi nie obsikaj i nie pozaciągaj mi ubrań. O, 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 zobacz jaka hiena. O, ja już mi rzęsy się popodwijały. Łańcuszek mi zarwiesz. O, łańcuszek. Co ty robisz? Co ten bąbel robi? Jestem bąbel. Siusiak. Sikam. Cały czas. Cały czas sikam i robię kupę. Tylko na podłodze. Bo dywanu nie ma w dalszym ciągu. Co za psisko. Co za psisko. Nikoli piłkę pogryzł, że zrobiła się flaczkiem. Nikola ubolewa, bo to jest prezent od dziadka. Moja piłka. Zobaczcie. Mm, pogryzł te cycki, wspominałam wam. Zobaczcie, jak mało powietrza. Hmm. No może da się skleić te cycki. No to już można. Porozwalam zabawki. Zobaczcie, co się stało z hiacyntem. Hiacynt po prostu ma dwa hiacynty. Tutaj wyrósł mu drugi. Aż się zdziwiłam i to musiało wyrosnąć przez noc, bo wczoraj tego nie było. Dzisiaj to zauważyłam. Więc albo była schowana ta łodyga y, między tym liściem. On po prostu się rozwinął i wyszedł. Jest y, bardzo, bardzo brzydki. Ale pachnie, o matko, jak pachnie. Jak one mi przekwitną, to koniecznie kupuję sobie kolejne. Och, pięknie. Normalnie bzy. Ach, pięknie pachnie, naprawdę pięknie.
I bardzo się cieszę. On jest naprawdę zupełnie inny. Myślałam, że tutaj się nie sprawdzi, bo trochę mało tutaj tego światła, no bo jednak nie. Ale no zobaczcie. Cudownie, cudownie pachnie. Naprawdę cudownie. Bzy. Uwielbiam zapach bzu i zawsze wiedziałam, że jak się tylko wyprowadzę na swoje, bo ja zawsze wiedziałam, że ja będę miała ym, swój dom. Ostrość hello, nie wyostrzaj tam, co tam leży. Ym, zawsze o tym wiedziałam. No i po prostu do tego dążę. I zawsze wiedziałam, że będę miała na podwórku bzy. Najlepiej z dwie odmiany. Takie y, bordowe, grube i białe. U nas zawsze był żywopłot z bzu i nie ma ostrości. I on przecudnie, przecudnie pachniał. I ten zapach yy, właśnie kojarzy mi się z tym hiacyntem. No cudownie. I ja też na swoim podwórku będę miała bzy, bo uwielbiam ten zapach. Tak samo jak gdzieś mm, na podwórku chcę mieć konwalię. U nas też są konwalie. To jest w ogóle jeszcze piękniejszy zapach. I ja już się tutaj znowu, kurczę, nagadałam, więc dzisiaj nie będę wycinać za wiele. Niech zostanie ten vlog w postaci takiej dłuższej, myślę, że na pewno dwadzieścia minut. Tak jak prosiliście, będzie troszeczkę dłuższy na Wasze życzenie. Co tutaj jeszcze ciekawego chciałam Wam powiedzieć? Tak, test paletki Mia i recenzja tej książki, ale nie chcę, żeby ta recenzja była też taka długa i na pewno to nie będzie recenzja profesjonalna, bo po prostu ja Wam powiem prostym językiem, co myślę o tej książce, co w niej jest, bo żadna ze mnie profesjonalistka, recenzentka książek, zresztą tak jak film Wam zrecenzowałam. Um, Kochani, ja idę odlewać makaron, bo z tego makaronu zostaną, to, to będzie w ogóle napęczniały, że masakra. Um, I odezwę się do Was um, z Nikosią, zobaczymy jej reakcję z stempelkami, a ja już się z Wami będę żegnać, bo no dwadzieścia minut to wystarczająco i tak jestem ciekawa, czy ktoś w ogóle do tego momentu dotrwał. Jeśli tak, to piszcie dwadzieścia na dole, ja będę wiedziała, że od początku do tego momentu ktoś to obejrzał, więc no właśnie, zobaczymy, dwadzieścia. A i jeszcze Wam tylko dodam szybciutko, że zbliżamy się do siedmiu tysięcy, idzie to jakoś ostatnio wolno, opornie, ale jak Wam powiedziałam, że będzie rozdanie na siedem tysięcy, więc na albo siedem, sześć i pół, albo na siedem, ale wydaje mi się, że lepiej będzie na siedem. No właśnie, chcę, żeby było to rozdanie na siedem tysięcy, a później tak myślałam sobie, że zrobię więcej, częściej rozdań, po prostu mniejszych, z jakimiś kilkoma rzeczami, yy, coś takiego. No ale na razie czekam do tej siódemki, a po siódemce kilka mniejszych częściej, bo teraz rzadko jest. No czekam do tych siedmiu, siedmiu. Yy, jeszcze mam kilka tematów, ale już nie chcę o nich mówić, yy, bo będzie to długo trwało, więc żegnam się z Wami. Gorące buziaczki i zobaczymy się może, mm, może jutro nagram kolejny film z recenzją, albo z makijażem, albo z paznokciami, rzęsami. No zobaczymy. Czekam na Was. Wiecie, o co chodzi, więc pa, pa, pa!
Hello, my sister.
Hello.
Hello.